Po raz kolejny wręczono nagrody Superbrands dla najlepszych marek w Polsce. Najlepszych marek, czyli takich, które mm, obiecują specjalne doznania, specjalne, specjalną obietnicę składają swoim klientom i te obietnice spełniają, co jest, co jest równie ważne jak obietnica, to spełnienie jej, a może nawet najważniejsze. Naszym gościem jest Sebastian Walerysiak, prezes firmy Viessmann Polska, firmy Viessmann, która również została nagrodzona marką, tytułem Superbrands dla jej marki. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, witam serdecznie i bardzo dziękuję za te miłe słowa o marce, o firmie.
No i, no i gratuluję przede wszystkim e, nagrody Superbrands. Panie prezesie, w ten ostatni czas, te ostatnie kilkanaście miesięcy, czas pandemii, zresztą znakiem tego czasu jest to, że rozmawiamy w taki, a nie inny sposób. Znakiem tego czasu są również wielkie zmiany, które zachodziły w społeczeństwie, w firmach, w, w, w biznesie. Chciałbym zapytać pana, co zmieniło się, jeżeli chodzi o zachowania, o stosunek klientów państwa do waszej firmy? Jakie największe zmiany mógłby pan wskazać w czasie tych kilkunastu miesięcy pandemii? No i w jaki sposób marka dostosowała się do tych zmieniających się oczekiwań klientów?
O, e, trudne i szerokie pytanie. E, przede wszystkim e, ja mam nadzieję, że, że przede wszystkim spełniamy dalej oczekiwania klientów. E, ci klienci, czy oni się zmienili? E, myślę, że klient jako taki nie, aczkolwiek widzimy bardzo mocny wpływ klientów z tej słynnej generacji już Zetów, tak, młodych ludzi, którzy troszeczkę inaczej widzą świat, którzy, którzy faktycznie te słowa o odpowiedzialności ekologicznej biorą bardzo serio. Więc pod tym względem faktycznie widzimy zmianę klienta. To jest kolejna generacja młodych ludzi nastawionych bardzo proekologicznie, dbających o klimat. To z jednej strony. Z drugiej strony ten nasz obecny klient to klient, który troszeczkę inaczej pozyskuje informacje. Wcześniej bardzo często klienci byli gośćmi w naszych oddziałach, w naszych przedstawicielstwach, rozmawiali z nami, próbowaliśmy wspólnie znaleźć optymalne rozwiązania do ich domów. Teraz szukają tej wiedzy zdalnie. No, chociażby nasza dzisiejsza <laughs> rozmowa, która jest zdalna w świecie, w świecie digitalnym, też ten świat digitalny wszedł na stałe do naszego kanonu i klienci właśnie tam są. Tam szukają informacji o produktach, tam szukają opinii o produktach, czyli wszelkiego rodzaju media, które do tej pory nie były tak aktywne w naszej branży, jak wszelkiego rodzaju social media, YouTube, Instagram i tak dalej, w tej chwili są bardzo ważnym kanałem kontaktu z klientem. Oczywiście też ten klient kontaktuje się z nami bezpośrednio, ale właśnie czy to infolinie, które, które funkcjonują dwadzieścia cztery godziny na dobę, no czy też my musieliśmy, pytał Pan o to, jak my się musieliśmy zmienić. My musieliśmy też jakby stać się częścią tego świata digitalnego, w związku z tym przejście całej naszej akademii, czyli te, tego elementu, którym, którym staramy się udostępnić wiedzę o produktach firmy Viessmann. Duża część szkoleń odbywa się właśnie w świecie wirtualnym.
I tu pytanie jeszcze o, o potrzebę wiedzy dotyczącej właśnie ekologii, bo te kilkanaście miesięcy pandemii tak się złożyło, że sprzęgło się też z, jak mi się wydaje, wzmożonymi wysiłkami na rzecz powstrzymania nadciągającej katastrofy ekologicznej.
Nagrywamy bardzo...
Czy Państwo widzą w pytaniach klientów, w tym czego szukają, możemy to łatwo śledzić na stronach internetowych, jakich szukają informacji i czy, czy widać to zogniskowanie na, na, na wiedzę na przykład o wpływie na środowisko systemów grzewczych, bo tymi zajmuje się Viessmann?
Uważam, że tak. Uważam, że tak. Tak jak mówiłem na początku mojej wypowiedzi, szczególnie młodzi ludzie, oni bardzo zwracają na to uwagę. Pytanie o ślad węglowy urządzenia już nie jest czymś dziwnym. To pytanie pada. Chcą wiedzieć, szczególnie właśnie młodzi ludzie, czy system grzewczy, który będą mieli w domu, będzie szkodził środowisku, a jeżeli będzie, to jak bardzo i dlaczego, i czy musi, i czy mogą zrobić coś, żeby, żeby szkodzić mniej. Aczkolwiek też w tym całym procesie transformacji, bo, bo, bo tego dotykamy, transformacji energetycznej, uważam, że nie do przecenienia jest udział środków zewnętrznych, środków czy to unijnych, czy krajowych, jednak bardzo mocno stymulujących ten kierunek zmiany. Widać to bardzo, bardzo dobrze, jeżeli chodzi o fotowoltaikę, czy chociażby no, dynamicznie, hiperdynamicznie rozwijający się rynek pomp ciepła w Polsce.
Czy, ten, czy ta zmiana, o której Pan właśnie w tych ostatnich zdaniach wspomniał, ona będzie się dokonywać również w marce? Chcecie, chce, chcecie się zmieniać w tym kierunku?
E, oczywiście tak. I powiem tak, wspomniał Pan o tym, że trzeba spełniać obietnice. E, mi się e, uda spełnić obietnicę bardzo silnej, silnego Viessmanna i silnej produkcji firmy Viessmann w Polsce. Już oficjalnie mogę powiedzieć o tym, że rozpoczęliśmy budowę fabryki w Legnicy. Mamy ambicje, by była to największa fabryka w Europie pomp ciepła, więc wydaje mi się, że to jest najlepszy dowód na to, jak marka myśli o ekologii i w którym kierunku chce się rozwijać.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Sebastian Walerysiak, prezes Viessmann Polska, był naszym gościem. No i raz jeszcze gratulacje z okazji wyróżnienia Superbrands. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.